O, mam, mam do zadania i ten. Pierdolony kurwa szczur. Ale go rozkurwi.
I za tobą?
Ta.
Waiting to die like a motherfucker. I'm gonna be like, bang, oh, I've seen that before. Okay, boom, boom, duck and dive and take out next, get the A K, go Rambo, take out all the fucking stand like a G.
Fucking crab. Crab.
I don't play games.
Zabij. Wracam do ciebie. Muszę się poleczyć.
Dobra, bo nogi mam zjebane.
Pilnuj. Pilnuj i ten, i nie ten, nie oddychaj.
Dobra, okej.
Prawym przyciskiem wstrzymujesz oddech, wtedy przestaje ci oddychać. O, już to otworzyli, niepotrzebnie kupo. Chłop tu był, kurwa. Zabiłem go. Ale kurwa na lagu. Chłopy. Od Stasza, od Stasza, na Staszu chłopy. Jebnik z rampy, proszę cię.
Czekaj, czekaj, bo to
Gdzie rzuciłem flesza. I granat teraz.
Tak, wyjebał. Kurwa, przeskakuję.
Tam, gdzie rzucam granat. Leży jeden, drugi. Uciekł do środka, po lewo.
Son of a bitch. Goddamn Ruskies! Goddamn traitor! We got a fucking rat! Kill him!
Zabity.
Ale mi poczerni, kurwa. Czy to maszyny ogarnąłem?
Se pogadamy.
To chodź. Już zaczęliście gadać ze sobą?
Nie. Chcę tylko gadać.
Dobra.
Jest chłop w krzaku!
Nie te... Gdzie? Gdzie?
Zabiłem chuja, jaki pedryl! Jaki pedryl, kurwa. Ale se to nagram. Kurwa. Ulice Pedronów pełne.